Każde jedno intro w pigułce. Okej. Gr- um, a, a, o, i, o, u, a, i, a, a. Gram w Minciocrafta B, B, Bedrock na, na z Experimental Settings, bo ja chcę zobaczyć, co tutaj jest. I z jakiegoś powodu się tutaj zrespiłem. I tutaj... <laughs> Co to jest za generacja? Co to jest za generacja? Co to jest po prostu? Na serio, ja nie mogę. Okej. Um. Okej, więc co tutaj jest? Jezu, jakie to jest duże! Okej, dlaczego to jest takie gigantyczne? Co to jest? Co to jest za cave? Okej, to jest jakiś... To jest po prostu głupi, taki nor, taki gu- normal... Abu, abu, ba, bi, ba, ba, bu, bu, ba, ba, bi, ba, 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 d, b, b, ba. D, d. Co to złoto tutaj robi? Dlaczego to złoto tutaj jest? To jest, to jest wyżej niż... To jest wyżej niż, y, kurde, jakiś poziom, chyba poziom morza, a to jest złoto i tutaj jeszcze jest wioska. Dlaczego tutaj... Okej, ta generacja właściwie jest o wiele, o milion razy lepsza tutaj. Na serio. Na serio, ty... Gościu. Ta generacja, kurde, jest, to jest, jest milion razy lepsza, okej. To jest panda. Siema. Okej. Um, ja nie mogę. Ja w ogóle muszę zmienić swojego skina, bo jest głupi. Eee, czy są, czy mam tutaj żaby? Jest! I co to jest? Or... Froglight? Ale po co? Co to jest? Czekaj.
Dlaczego one są białe? Chwila. Chwila, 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 chwila. Aha. E, chwila. Jakie to są moby w ogóle? Okej, to są to po prostu te normalne, głupie moby. Co, co się... Co, co ta żaba zrobiła? Aha. Co, gdzie ona polazła? Ta żaba się po prostu tyle pierda mi z oczu. Um. Czekaj, czy tutaj, czy jest tutaj fly? Nie, nie ma. To co te, to co te żaby będą jeść? Chwila. Chwila, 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 chwila. A, to jest woda. Ja nie mogę, kto, kto mi do mnie pisze na Discordzie? Tak. Jajka. Ach, tak. Mob, który się spawnuje dosłownie wszędzie w, w tej grze. Czy mi się wydaje, że ja przez chwilę zepsułem y, inwentory? Czy się zepsułem? O Jezu. Ile ich jest? O Jezu! O Jezu! O Jezu, o Jezu. O Jezu, ile ich jest teraz? To jest po prostu... Te ca- to, okej, to całe jezioro zostało po prostu przejęte przez żaby. Albo rzeka, to jest chyba rzeka. Tak. Okej.
Czekaj. Seed. Jaki to jest seed? Ja nie mogę, naprawdę tej komendy nie ma tutaj w Bedrocku? Naprawdę w Bedrocku tej komendy nie ma? W Bedrocku prawie nic nie ma. I, dla... I nawet nie będę pytać. Okej, po prostu... Jak skończę to nagrywać, to po prostu ten... To po prostu dam seed w, w opisie. Okej. Co się stało z moimi U I? Nagle mi się, nagle mi się to zrobiło takie ciemniejsze. No to mi się, to się robi z jakiegoś powodu ciemniejsze. Okej.
What the dog?
Okej. Gościu, te jaskinie w je-, jeden coś tam. Nie, nie, dziewiętnaście chyba. Y, one... Dobra. Obuba biba baba. Y, on, to po prostu, po prostu najlepsza jaskinia świata. Gene-, dlaczego w ogóle gener-, sama, no, ja nie mogę. Sama generacja w Bedrocku jest milion razy lepsza. Co to jest? Co? Co, co to jest? Aha. Okej, dlaczego... Dlaczego w Bedrocku takie rzadkie struktury się tak często spawnują? Co? Ja nie mogę. Um. A, I, U, A, A, babi, bu, bu, ba, bi, bu, ba, bi, ba, ba, bi, ba, bo, bi, bo, ba, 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 bi, ba, ba. Chwila. O nie! Cóż to za smród dochodzi z toalety? Czyż to kupa? Co? Okej, zignorujmy to, że ja właśnie podniosłem to, to, o to po prostu wywalę to. Hmm, o, oto tutorial, jak spuścić y, y, wodę w toalecie, ale w Minecrafcie!
What
Chwila. Wow! Spuściłem wodę! Ja nie mogę! Wow! Ameryka! Zamknij się. Ameryka! Normalnie ja nie mogę! Gościu, czy ty widziałeś, że ja właśnie spuściłem wodę? Czy ty się zamkniesz? Okej, idź się sobie, ja nie mogę. Idź się powal się z tego, tego kurde, ja nie mogę. Okej. Okay. To był tutorial, jak spuścić wodę w toalecie. Ja nie mogę. Te głupie drzwi. To okej, co? Ja, buba bi baba. Co tutaj nawet jest jeszcze nowego? Czy tutaj, czy tutaj cokolwiek jeszcze jest nowego oprócz tych głupich, yy, kurde, żab? Widziałeś, że to jest tranzycja? Ach, tak. Nie mogę nagrywać więcej niż dziesięć minut. Ponie, za, po, za to, że, że mi nie działa O B S i muszę używać Bandicama. Ja nie mogę. Okej, ja nie widzę tutaj nic, a, absolutnie nic innego tutaj nie widzę. A. A, to jest po prostu ta, ta bejbi żaba. Okej, to ja po prostu tutaj na spawnie ich dziesięć tysięcy milionów. I potem i teraz je pozabijam. Idź sobie. Okej. Ja tego nawet nie mogę. Dlaczego to mi się nie, nie chce zebrać? Przestań chodzić za mną, ty głupi ekspie. Ekspie. No patrz, patrz, to, to za kurde exp. Nieważne co zrobię, to ich to chodzi po prostu za mną. Do widzenia stąd. Ja nie mogę. A! Gdzie? Gdzie, gdzie się kurde mój miecz podział?
Okej. Okay. Bum. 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 Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Bum. Gincie. Kulki. <laughs> Kulki. Okej, to jest o wiele lepsze. Okej, ja przestanę po prostu zabijać te głupie y, baby żaby i skończę ten głupi film. Tylko najpierw rozrzucę to. Macie darmowe... Ja nie mogę. O nie, nie mogę powiedzieć tego słowa, ponieważ, y, ponieważ y, moja mama ogląda mój kanał i, i, i nie pozwala mi robić go tak, jak ja lubię. Ja nie mogę. Każde jedno outro w pigułce.